Witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak serwisuję swoje orbitreki z przednim napędem, aby działały cicho, długo i bezawaryjnie. Aby w pełni zadbać o Waszą maszynę, powinniście uzbroić się w zestaw kluczy, który otrzymujecie najczęściej podczas zakupu maszyny. Chowamy go blisko siebie, żeby taki zestaw zawsze był przy Waszym orbitreku. Ściereczka wilgotna, ściereczka sucha. Mam jeszcze tutaj przygotowaną benzynę ekstrakcyjną oraz plak. Obudowa najbardziej narażona jest na ingerencję naszego potu podczas treningu. Trenując, spoglądamy do dołu, pot spływa nam dokładnie tutaj na te miejsca, rączki, obudowę, dlatego po każdym treningu taką wilgotną ściereczką przecieramy tutaj wszystkie te elementy obudowy, podstopki, rączki ruchome, rączki nieruchome, tak żebyśmy podczas kolejnego treningu nie przykleili się do swojej maszyny. Kiedy już wilgotną ściereczką przetrzemy maszynę, możemy wszystkie te plastikowe elementy przeplakować. Podstopki, wyświetlacz, rączki, a następnie przetrzeć, żeby orbitrek bardzo ładnie nam pachniał i był zakonserwowany podczas kolejnego treningu. Bardzo dużo mówi się o tym, żeby smarować prowadnice, ale rzadko kto wspomina, żeby solidnie je wyczyścić. Ja używam do tego benzyny ekstrakcyjnej i przynajmniej 2 razy w miesiącu staram się takie prowadnice i rolki solidnie wyczyścić. Troszeczkę benzyny na suchą ściereczkę, podnoszę rolkę, solidnie ją tutaj przetrę. Następnie samą rolkę również dokładnie wycieram. Sprawdzam to już od jakiegoś pół roku i powiem Wam, że ta benzyna wcale źle nie wpływa na te rolki, a są one po prostu czyściutkie. Kiedy tego nie czyścicie, może tutaj pojawić się odrobina piachu, kurz. Zaraz Wam pokażę, jak dokładnie ta prowadnica jest mocno porysowana. Po takim zabiegu używam smaru, kropelka na prowadnicę i ją tutaj Troszkę poruszamy, żeby się ten smar rozprowadził i tyle, jeśli chodzi o czyszczenie prowadnicy i rolek. Tutaj dokładnie zobaczycie, ta prowadnica nie jest jakoś tam mocno porysowana, ale jakieś rysy już się na niej pojawiają. Raz w miesiącu proponuję Wam sprawdzić wszystkie śruby w Orbitreku. Chodzi dokładnie o te elementy, które dokręcaliście podczas pierwszego montażu. Z doświadczenia powiem Wam, że śruby tutaj w kolumnie potrafią się luzować, w stabilizatorze przednim potrafią się luzować. Jeżeli macie orbitrek ze zintegrowaną prowadnicą, tak jak w przypadku ENW 1000, to tutaj ten problem Wam odchodzi, ale jeżeli macie na przykład xterra fs3.5, gdzie ta prowadnica jest dokręcona do ramy, również należy ten element i te śruby sprawdzić, tak żeby nie stała Wam się krzywda podczas treningu. Taka mała też ciekawostka. Często dzwonicie na serwisy, że coś skrzypi w maszynie. Bardzo często jest to właśnie spowodowane tym, że któraś śrubka się poluzowała, należy ją dokręcić i problem nam wtedy mija. Mam nadzieję, że przekazałem Wam troszkę cennych informacji związanych z orbitrekowym światem. Jeśli macie jakieś pytania związane z maszynami, piszcie proszę w komentarzach pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.